Z tego będzie kurwa gówno, to się pierdolnej zabije chyba, bo e, teraz muszę latać na Reapera, muszę wejść na postać tamtego Nevisa i Destiny'ego e, i polecieć dwa razy na Reapera przez to. Więc liczę na jakiś fajny, fajną nagrodę. Jest to event górniczy, trzy tysiące bursztynu i otrzymuj... Bilet na loterię pięć razy, ja pierdolę, to pewnie jest chujnia kurwa jak nic, nie? Dobra, idę zacząć tą loterię, sekundę. I... I kurwa no! Serio? Serio? Nie mogło być jedno dalej, no proszę was, no! Ja pierdzielę, no! Nie no, pech jak chuj, dobra, co to jest, kurde, Niebieska smocza fasola. I, i, i... Nie, pierdolność to zabić, kurwa. W ogóle przed sekundą koleś do mnie podjechał i zapytał mnie, gdzie są metki i bossy, co kurwa debil. Przecież tego się nie da nie zobaczyć, no masakra. Jeżeli to jutro nie będzie miało bana, to kurwa ten serwer dostanie order gówna. Naprawdę zrobię w grafice jakiś order gówna, gównianego serwera i dostaną to. Ej, nie, słuchajcie, ja się poddaję, zobaczcie to, słuchajcie, jesteśmy na stronce teraz głównej. E, no i tak, ranking działa, jak widzicie, e, ranking graczy też działa. Jak klikniemy sobie, tak, ładuje się właśnie mi w tym momencie. E, I mamy coś takiego jak support. E, tylko ten support, o. Kurwa, nie działa! Rozumiecie to? Nie działa support na tym serwerze. Ten serwer jest zjebany.
Słuchajcie, zakochałem się. Po prostu się zakochałem. Normalnie drugi raz w życiu się zakochałem i to było jak grom z jasnego nieba. To, to nie było, ja nie chciałem tego, tak? Ale normalnie idę i pisałem, że kupię partę plus dziewiątkę. Słuchajcie, i koleś do mnie napisał, nie? I napisał do mnie o, o taki ziomuś, którego serdecznie pozdrawiam i pokazał mi takie coś. Pokazał mi to, i ja, ja się po prostu w niej zakochałem. I ja mówię, ja ją muszę mieć, nie? I ja wydam w chuj kasy, ale ja ją muszę mieć. I koleś chce za nią czterysta K K.
A pierw muszę znaleźć kibel, bo mi się chce znowu sisiu. No. Mówi, że nie teraz. Słuchajcie, ostatnio mówiła mi, że mam puszczać autobusy. Puściliśmy autobus i potem go przez kurwa pięć minut nie mogliśmy wyprzedzić. Przez pięć minut!
Ja dostanę bana dzisiaj. Ja dostanę dzisiaj bana, ale to nic nie szkodzi, bo <laughs> Grzegorz, mamucha, patrzcie, G M stoi. G M stoi przy mnie. Dobra, i w tym momencie mam bana. Dzień drugi, kurwa, jak jestem pojebany. Jak ja jestem pojebany, to jest kurwa kosmos. No i grat- gratuluję. Dzisiaj mamy bana, więc trzeba będzie zrobić nową postać. Więc tak się zakończył event na serwerze e, Safira. Czekajcie, W H? Nie. E, nie. E, to lagi, lagi mam. Dobra, napiszemy lagi mam, to jest takie typowe wytłumaczenie się. pięć osób online. I teraz tak, mamy O X-a, bramy zamykali około dziesięć minut. Zamykali dziesięć minut bramy i zobaczcie, ile osób wbiło na O X-a. Przed chwilą była pierwsza runda i tam odpadło parę osób i większość jeszcze tutaj jest. Zaraz wam pokażę jeszcze na drugim, drugiej rundzie tego O X-a, ile osób wbiło. Patrzcie, ile osób w M jeden. Czekaj, jeszcze w tym, na tym O X-ie. Jeszcze wam oddalę opcje systemowe, dalej światło. Zobaczcie, ile osób jest na O X-ie.
sześćset siedemdziesiąt pięć osób pokazuje licznik. Ja wiem, ja rozumiem, że nie wszyscy chcieli iść na O X-a, ale sześćset siedemdziesiąt pięć to chyba kurwa liczy moby w M jeden, a nie ludzi.
Liczymy na jakiegoś peta dwadzieścia pięć na potwory, a mamy... Dobra, ja może pójdę i nie skomentuję tego. Spójrzmy jeszcze raz na tą skrzynkę. Jak znika. I daje nam kurwa sto rudy ametystu. A, aż mi postać zlagowała, widzieliście? No, nie dowierzam aż przez to. Dobra, na pocieszenie jakieś pudełko z książką. No i, i... Cudownie się bawię.